Cześć Wam, z tej strony Złoty. Chciałbym Wam przedstawić nowy produkt, <laughs> że tak powiem, który dostałem. Wyskoczyła mi promocja na Peperku i chciałem Wam go przedstawić. Będzie to unboxing palnika przenośnego gazowego na kartusze. Cena na Allegro to było 19,90, no plus dycha przesyłki to dało nam koszt 30 zł, co myślę, uważam za i tak fajną promocję. Także jest to produkt marki Kovar przez V, model K-202 z rozstawionymi nóżkami, żeby było stabilniej. No, widzę, że się twardo trzyma, ale nóż naostrzony. O. Produkt wygląda tak. Wziąłem go dlatego, że jest po prostu mały, poręczny. O! Przychodzi do nas zapakowany w sakwę przenośną. Super sprawa. Z ogranicznikiem od razu, żeby go spiąć. Dostajemy krótką instrukcję rozpałkę do grilla. Jest to... Aha. Czego nie robić, co robić, uważać, o-ringi. Aha, w skrócie. Czyli wsunąć, wpiąć. Dobra. O. Jest to takie małe ustrojstwo. No powiem, to waży tak w granicach 30 deko, 40. Jest na czterech nóżkach, że spoko. Co mnie urzekło w tym, że ma rozkładany palnik, znaczy taboret pod palnik. Jest zapalarka piezoelektryczna, także super sprawa. No dobra, bierzemy kartusza. Kartuszy nie będę reklamował, bo każdy wie, jaki kartusz jest.
Jak to mówią, aha. Trzeba go. Tutaj jest wycięcie, jak widzicie. Trzeba kartuszem tak samo wtrafić w otwór. O. A, przepraszam, trzeba najpierw pod tu i przekręcić. Tutaj mamy pokrętło. Do testów przygotowałem sobie mały czajnik z wodą, który już poznaliście z zeszłego roku. No, muszę Wam powiedzieć, że wygląda to dosyć, dosyć. No to co? Tu odpalamy kartusz. O! I co ruszyło? Ognia nie widać. Zapalarka działa. No trzeba uważać, by nie przesadzić z mocą palnika. Ale daje dobrze. Jest ciepło. No nie mam jak Wam tego pokazać. Przyznaję bez bicia. Jedynie co... O, widzicie? Przy nożu. Także trzeba ustawić na któryś palnik, żeby to było efektywne. I będziemy czekać, ile się czajnik zagotuje. No, powiedzieć, że robota na razie daje ciepło. No powiem Wam tak, coś kosztem 30 zł. No nie jest to w jakichś mega pieniążkach. Staram się to w miarę równo ustawić, żeby był płomień, żeby ogień robił był jak najbardziej efektywny. Kartusz Nie trzeba tego jakby wiele odkręcać, ale muszę wam powiedzieć, że to mi nie pasuje, bo kartusz jest bardzo blisko tego i on się nagrzewa górą. Puszka kartusza jest bardzo blisko tego i albo trzeba ustawić na mały ogień, dosłownie, chociaż spód tutaj jest zimny, no bo z działki, z budy wyciągnąłem go, ale no mimo wszystko trzeba uważać. Nie wiem, czy nie zalecałbym przykrycia, skombinowania sobie kawałka takiego z 20 cm jakiejś przeciwpalnego tego materiału. Z jakiegoś starego kombinezonu, z jakiegoś czegoś, co miało być antypalne, z jakichś ciuchów spawalniczych, coś, żeby po prostu to przykryć, jakoś odizolować. No najlepiej jakby było z jakimś izolatorem jeszcze, no ale nie wiem, może jestem przewrażliwiony, ale tak, jest to ustrojstwo stabilne, nie gibota się. No, mówię, poza tym jednym małym tu zastrzeżeniem, że tu po prostu jest ciepło, tu, ale spód jest zimny, tu może jeszcze słońce robić swoje. No ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Na koniec chciałem przetestować Webasto. Kupiłem sobie w fajnej promocji. Nie puszczałem wam kuponów, bo to była tak szybka akcja, że sam ledwo zdążyłem, to przeczytałem, także nie chciałem wam robić, jak to się mówi, gula huśtać czy coś. Sam kupiłem i muszę czekać jeszcze 2 tygodnie, bo towar się wyprzedał i nie ma. Także jak będzie, Powiem Wam tak, jest to podobne do Vevora, do innych spraw firmy, nie pamiętam, ale generalnie to muszą klepać, jak to się mówi, jakaś firma to musi klepać na potęgę i po prostu tylko jest brand, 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 brand i jest tak podobny do Vevora, do innych, że może się sterownikiem różnić, ale czy pilotem, czy innym sterowaniem, tam inny kolor, inny design, ale generalnie praktycznie chyba jest to samo. Także powiem tak, z mojej strony grzać to grzeje, już czajnik jest, nie wziąłem pirometrów, nie ma sensu, to są na działce działkowe sprawy. Może co do tego jestem przewrażliwiony, bo się nic z tym nie dzieje, ale jakbym większy gar jakiś dał, myślę, że to jest na czajnik litrowy to co mam, to jest chyba litr 20, jakoś tak. Myślę, że nie większe garki jak 1,5 litrowe z wodą, max 2 litry, żeby coś podgrzeć dosłownie, jajka ugotować gdzieś na kempingu i nic więcej. Bo po prostu się to nie nadaje. A są jeszcze takie same modele jak to, podobne, tylko że one, ja się śmieję, że to jest jak durszlak, ale ten do sałaty, że ma rozetę, się rozwija i zamyka. I jak to się mówi, jak się kładzie go na rozecie, to jest fizycznie przeciwwiatrowy, jest fizycznie odseparowany. O, już się woda gotuje, a wlałem tu tak na oko litr wody. Zacząłem od 5 minuty 10 sekundy, a jest w tej chwili 11 minuta i tego, czyli litr wody w czajniku na, można powiedzieć, na pełnym otwarciu 5 minut. No, 5 minut 30 sekund. Zaraz będzie piszczeć. Mam nadzieję, że test był, przepraszam, że jest trochę przydługawy, ale chciałem Wam po prostu pokazać faktyczność tego stanu, co jest kupione. No mówię, za 3 dychy z przesyłką, tak to wygląda. Wrzucę Wam link w opisie. Myślę, że dalej będzie w tych pieniądzach, nawet niech 25 kosztuje czy coś, to i tak będzie do przodu ze wszystkim. Także polecam.
Mówię, chociaż mam lekkiego stracha, ale to jest tylko górą ciepławe, a spód jest zimny, więc to chyba po prostu taki tego urok. Nigdy z czegoś takiego nie korzystam, bo te duże czarne kuchenki, te turystyczne, one są fizycznie odseparowane od tego wszystkiego. Już para leci, więc mamy godzinę 12, mamy 12 minut 35. Także mogę powiedzieć z czystym sumieniem 7 minut 30 sekund. Od zimnej wody z kranu jak diabli do pełnego zagotowania litra. Także myślę, że chyba nie jest źle. Nie wiem, ile kartusza zeszło. No trochę na pewno musiałbym na wadze zmierzyć. Ale litr wody w 7 minut zagotuję. Dobra, z mojej strony to tyle. Jak będę miał więcej rzeczy na takich sprawach, przetestuję, pokażę. Także trzymajcie się, łapa w górę i do następnego. Ciao!